Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, ja jestem Ciacho, a dzisiaj na Hypixelu będziemy sobie grali na trybie e, Party Games. Zagramy sobie, myślę, dwie rundki, jeżeli mnie nie wywali, <clears throat> bo nie wiem dlaczego, ale mnie teraz internet mam dobry, wywala mnie, nie wiem, Java chyba, bo ja, ja mam Java Edition i Java mnie wywala, nie wiem dlaczego naprawdę, dziwne to jest, ale no tak się dzieje, więc zobaczymy. Może mnie nie wywali i dobra. Jest pierwsza minigierka, aha, no spoko. Ja ją do, dosyć lubię. Yy, nazywa się to Avanche, dobra, dobra. W ogóle Party Games wczoraj poznałem, ta, że takie coś istnieje i polubiłem. Łejku, trochę mam lagi na tym Hypixelu, ale no dużo ludzi, więc mogą być. O, tutaj ludzie nie zauważyli, że tutaj też mamy schron. Jestem tutaj sam. I dobra. Zobaczymy za, za ile się P V P włączy. P V P. Co? <laughs> No nie, zginąłem. Jak to się stało, to ja nie wiem. Nie, nie było tego w planach, wam szczerze powiem. Pooglądamy sobie, jak inni gracze grają. O! O to mi, słuchajcie, właśnie chodzi, że nie wiem czemu, ale mnie wywala. Wywala mnie z Hypixela, więc sobie spróbujemy jeszcze raz. A jak się nie uda, to ten odcinek się po prostu nie, nie pojawi, będzie od usunięty. Znaczy ja gram na Optifine, jak widzicie, więc to może przez Optifine'a, bo na normalnym mnie nie wywala. Nie wiem, nie wiem. Się zobaczy, słuchajcie. Yy, czy to się poprawi, czy nie. A jak się nie poprawi, no to... To nie wiem, jak widzieliście, nie pisało, że jestem zbanowana, nic w tym stylu, tylko że zostało nagle przerwane połączenie. O! O nie, zło, ze złej strony sobie stanąłem, ale dobra. Pół serduszka i sobie w bombardem, bombardiera sobie gramy. A jak nie będzie wywalało, to mam pomysł lepszy. <laughs> Nie, nie, nie zagramy sobie normalnie na tutaj na tym, tylko sobie zagramy tak, że jak mnie wywali, to zagramy kolejną minigierkę, tak, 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 tak od nowa. Może głupi, dziwny pomysł, ale przynajmniej będzie jakaś ciekawa, ciekawa gra, a nie ciągle wywalanie mnie. Bo zostałem wywalony przed odcinkiem dwa razy. Czy tam trzy nawet. Okej.
Co? Wygrałem. Ale spoko. Wygrałem. Trzy gwiazdki mam. No, tą minigierkę lubię, wam szczerze powiem. Hop. Sobie sobie tak bokiem wolę, sam wtedy lepiej. No i widzicie? Nie moja wina mnie wywala. A miałem już trzy gwiazdki, no. Ale głupio. Jeszcze raz. Ostatni, ostatnia próba. Kurde, no słuchajcie, miałem trzy gwiazdki i mogłem wygrać. Mogłem wygrać. Bo to była dopiero pierwsza minigierka. I co? I co? I Jawa wywala. Więc słuchajcie, ja mam lepszy pomysł, jak sobie to rozstrzygniemy. Jak teraz się to nie zadziała, to ja zrobię po prostu cięcie. Przejdę sobie na normalnego Minecrafta jeden. Ej. Właśnie. Wiem, czemu nie działa, bo ja mam, słuchajcie, Optifine'a na jeden czternaście cztery, a ja przecież na jeden piętnaście jeden powinienem grać. Dlatego jest, dlatego to mi nie działa. Będę sobie, wiecie co, będę sobie musiał po prostu zaktualizować, na, na, na świni będziemy jeździć chyba tak. Sobie będę musiał, słuchajcie, zaktualizować Optifine'a na tego najnowszego. Tylko znowu shaderki będę musiał grać. Nie, no shaderki zostaną chyba. Aha, dobra, to już działa. A, właśnie, już wiem, o co chodzi. Trzeba po prostu zabijać te zwierzaki i za nie dostajemy punkty. I mam trzecie miejsce, więc dosyć fajnie. Kurczaczek plus jeden. Ja to w ogóle w Sylwestra dwa tysiące dziewiętnaście nagrywam, więc szczęśliwego nowego roku, bo to się już pojawia po nowym roku, ale... O kurde, no to trochę roboty będę miał z tym Forge'em i Optifine'em, albo wiecie co, na razie sobie zostawię, a jak będzie jeden piętnaście dwa snapshot, sobie wtedy dopiero zaktualizuję, żebym miał najnowszego. No i mnie nie, nie ma na, na wynikach, ale dobra. No i co, znowu mnie wywali, się zobaczy. O, okej. A, dobra, to będzie niszczenie trawy. Muuu. Dobra.
Jestem na wysokiej pozy- pozycji, mówiąc szczerze. Ale teraz już nie. Dobra, to pewnie ta gierka się już uda, chociaż nie chcę wykakać, pewnie znowu mnie wywali. No jak teraz ta gierka się uda, to już nie będziemy nagrywali drugi raz, bo się nie opłaca. No nie, trochę trawy tej mało, ale dwieście muszę mieć, żeby być, się pojawić. Dawaj, krowo moja, ty jesteś najlepszą krową, lecisz! Lecisz! Lecisz, krowa! No krowa, ale ty jesteś wolna mućka, no. No i mam zero gwiazdek, abym już miał trzy przez to w poprzedniej grze. Trochę mnie to, słuchajcie, przeraża, że sobie, o, że sobie będę musiał aktualizować Optifine'a i Forge'a, ale dobra. Co tam? O, to jest fajna minigierka. I patrzcie, tu sobie ściągniemy naszego przeciwnika. I dobra. Spoko, teraz musimy świnie łowić. To jest już trzecia gra, więc dosyć spoko. Dawaj, świnia! Świniaku ty! Świniak! No nie, no i mi tu zamknął niebieski. Świnia! O, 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 wpadła czy nie wpadła? Świnia, chodź. Chodź, pro, o, prosiak. Jest. O, sama weszła, ale miła świnia. Chyba wie, że będzie popularną świnią przez ten film. Dobrze. No tak, słuchajcie, to jest to, że mnie wywala, to już nawet mi nie, nie musicie przepisać. Ja wiem już przez co to jest. To jest przez to, że po prostu e, mam najnowszy snapshot jest inny niż mój Optifine. Bo na Optifine mi się po prostu lepiej nagrywa. Dlatego to tak nagrałem. No świniaku, chodź tu. Świniaku, ty dobra. Ty świniaku, czemu ty nie wpadłaś, no? Okej, aha, o, to jest fajna gra. To jest fajna gra. Na początku nie wiedziałem, słuchajcie, o co w niej chodzi, ale teraz już wiem, ona jest mega fajna. Po prostu musimy sobie jak najdłuższe, takie nie paperio, taki Warmax, o, taki Warmax. Warmax i ją możecie sobie zobaczyć. W karcie wam, dobra, dam wam w karcie, dam wam w karcie odcinek z Warmaxa. Warmaxa dwa, bo nie, nie mam zwykłego Warmaxa. Świnia pędź, świnia pędź, świnia, świnia, świnia pędź. Pędzisz, świnia. Pędzisz.
No i dobra, uciekłem od tej jakiejś tam innej. E! Co ja gadam? Wiem, że ja się nie znam na zwierzętach, ale aż tak bardzo, że pomyliłem świnię z owcą. E, no, dziwne. Pomyliłem świnię z owcą, słuchajcie. O, jestem na pierwszym miejscu, spoko. Pierwsze trzy gwiazdki będą, myślę. Ej, halo? Nie, znowu mnie, mnie wywala. Najgorzej. Więc słuchajcie, tutaj oto w tej lokalizacji będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. E, przynajmniej sobie kilka gierek zagraliśmy, chwilę się pobawiliśmy. Teraz uznajmy, że dostaną trzy gwiazdki, no bo, bo mnie wywaliłabym na pierwszym miejscu, czyli łącznie z sześć gwiazdek i tak sobie skończymy. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!